No dzień dobry, Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej, gadanko na śniadanko, czwartek. A ponieważ czwartek, czwartki będą produktowe, dzisiaj zanurzymy się w moją szufladę z przyprawami. Nie ma ich za dużo, ale są te, których używam najczęściej. Mało tego, są takie, których w ogóle nie używam. To będzie ciekawe, wytłumaczę się. Ale dzisiaj jest Światowy Dzień Adopcji. Bardzo trudny temat. Zastanawiałam się czasem, jak ja bym się zachowała, mając w domu dziecko adoptowane. No, Justynka, Agnieszka i Jan, ja Wam gratuluję odwagi, decyzji. I tak sobie myślę, że przecież, okej, to nie jest adopcja, ale jeśli jesteśmy w stanie pokochać tak naprawdę miłością największą własnego męża, który jest człowiekiem obcym, no to dla mnie jest oczywiste, nawet bardziej oczywiste, że pokochamy dzieci, które chcemy mieć. No, święty Józef też pokochał nie swoje dziecko. Ale pytanie, czy po pewnym czasie to jest nie swoje dziecko. To już jest zawsze potem swoje dziecko. Oj, nie czuję tematu. Wracamy do moich przypraw. Uwaga, pokazuję i objaśniam. Zacznę od pierwszego piętra. Tak sobie to poukładałam, bo tak mi jest łatwiej. Goździki najczęściej do zupy z dyni, ale często żuję je podczas gdy jestem na głodówce. Cynamon. Czasem wrzucam, jak robię sobie grzane wino. Czasem wrzucam do jakiejś, do jakiejś zupy. Kurkuma. Ha! Kurkumę sypię prawie do wszystkiego w tej chwili, w sezonie zimowym, nawet do kawy. Chociaż jeśli mam świeżą, to wolę świeżą. Papryka ostra, wiadomo, do przypraw, które chcę mieć na ostro. Pieprz w ziarnach, yy, potem mielę i mam tu mielony. Pieprz w ziarnach sypię do rosołu i do jakiejkolwiek zupy, a mielony do wszystkich innych przypraw. Chyba że wolę bardzo świeżo zmielony, to mam taki, tu już pokazuję, mam taki młynek. Ale nie o tym. Pieprz cayenne, jeśli chcę coś bardzo pikantne. Pieprz cytrynowy. Pieprzu cytrynowego w ogóle nie używam. Pieprz cytrynowy uważam, że to jest jakiś dziwny wynalazek, ale jak przyszłam tutaj mieszkać, zastałam z dobrodziejstwem inwentarza i on sobie jest. Yy, prezes chyba do czegoś używa pieprz cytrynowy. Do czego używa?
Do łososia.
Do łososia? A, okej. Oregano. No to tutaj y, głównie jakieś takie tematy włoskie pomidorowe. Ziele angielskie, wiadomo, wszelkiego rodzaju zupy. Papryka słodka najczęściej używam do wątróbki. Rozmaryn. Rozmaryn często do ryby, ale do ryby mam swój miks, w którym jest też rozmaryn. Tu pieprz ciąg dalszy. Czemu mamy tak dużo pieprzu? Nie wiem. Czosnek. No czosnek tutaj kiedyś był sproszkowany, ale ja nie akceptuję sproszkowanego czosnku, więc za chwilę tutaj będzie coś innego. Tymianek, wiadomo, wszelkie odmiany pomidora ze śmietaną to tylko tymianek. Jałowiec, no jałowiec do bigosu, dziczyzny i wszystkiego, co z dzikiem związane. Do królika też dodaję. Bazylia to też wszystko, co po włosku, czyli też między innymi pomidory, jakieś pasaty. Lubię do pasaty sobie dorzucić i taką zupę pomidorową z dużą ilością bazylii. Cynamon najczęściej dodaję do kawy, ale zdarza się też, że do szejku mocy używam, czyli blenduję sobie śmietanę, owoce, cynamon, masło orzechowe. Gałka muszkatołowa świetnie pasuje do dyni i kalafiora, ale ja toleruję gałkę właśnie tylko w takiej dużej kulce. Mam zaraz obok y, taką tarkę maleńką, na której sobie ścinam. Kmin rzymski. Kmin rzymski kojarzy mi się głównie z potrawami azjatyckimi, których nie znoszę i nienawidzę. I nienawidzę smaku kminu rzymskiego. Mąż używa, jak ja nie widzę. Miks do ryb. I to jest mój miks do ryb, mojej roboty, bo miksy gotowe to jest najgorsza, najgorsza, najgorszość, jaka może być. Co tutaj zmiksowałam sobie? Ziele angielskie, liście laurowe, właśnie rozmaryn, trochę kardamonu. Coś jeszcze tu mam. Oczywiście pieprz, ziele angielskie, tak, liście laurowe i majeranek. Majeranek tu jest bazą. Czarnuszka. W czar- czarnuszkę posypuję najczęściej, jak robię bitki wieprzowe, bo bardzo to pasuje. I do truskawek pasuje mi czarnuszka. Mam jeden słoik, w którym będzie za chwilę nie wiem co. I na pewno się zastanawiacie, dlaczego tutaj nie mam majeranku. A przecież mówię, że do wszystkiego używam majeranek, bo jestem osobą z Poznania, a w Poznaniu i Wielkopolsce do wszystkiego używamy majeranek. No więc majeranek, bo u mnie idą ilości. Mam w takim czymś. Oczywiście też w takim czymś mam sól himalajską. Ta akurat jest kłodawska, bo nasza, okoliczna. Co jeszcze mam w dużych słoikach? Gotowy miks ziaren. I tutaj sama sobie wymieszałam, bo ja nie lubię sięgać trochę tego, trochę tego. Ja lubię, jak potrawy są przygotowane szybko. I tutaj mam Pestki słonecznika. Tutaj mam, to jest wszystko to, co jest w dziupli. Kiedyś pokazywałam moją dziuplę. O, dziuplę zawsze mam pod ręką, a jak mi się kończy z dziupli, to dosypuję ze słoika. Już mówię, co tutaj mam. Sezam, siemię lniane, słonecznik, pestki dyni i kiedyś było chia, ale coś mi chia nie pasuje ostatnio. Jakieś wzdęcia mam po tym i chia już nie ma. Więc no, mam taką mieszankę. I to jest już jako gotowiec, bo nie chce mi się sięgać pojedynczo. Mnóstwo herbat. Oczywiście nazbierane, mm, nazbierana lipa w Psarskim, jak byłam u rodziców. Z Nangi gotu kola, ziele cięte. Zamiast kawy na fokus i skupienie w pracy. Dobrze robi bardzo. Oczywiście stosowane długoterminowo, a długoterminowo nie dłużej niż dwa miesiące. Więc co tutaj jeszcze z przypraw? To, co jest bardzo istotne, teoretycznie to nie jest przyprawa. Robi mi się ocet. Produkuje mi się ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy robię regularnie, jak tylko mi się widzę, że będzie się kończył, to robię, bo on potrzebuje sześć, dziesięć dni z owocami i po przecedzeniu sześć tygodni, więc trochę to trwa. Ale świetnie mięso kruszeje w tym i dodane do wody porannej obniża poziom glukozy we krwi. Ja co prawda nie mam z tym problemu, ale mam komu dać. I zawsze robię, bo są osoby, którym się nie chce. Z octów, zobaczcie, jaki piękny lilak. To jest ten, yy, który albo już pokazywałam, albo będę pokazywać dopiero. Yy, lilak ja stosuję jako jeden do jeden z wodą, jako tonik do twarzy. Ma właściwości podobno odmładzające. Szczegółów nie mam, nie znam. No, to tyle, jeśli chodzi o moje przyprawy. Prosto, szybko i skutecznie. I teraz zobacz, jeśli bierzesz, jeśli bierzesz rybę, ojej, ryba to jest tyle przypraw, to jest takie skomplikowane. No nie, bo jak masz chwilę czasu, noc bezsenną, to bierzesz sobie młynek, robisz sobie taki miks własny i mam sobie napisane miks do ryb. I tylko ja wiem, co w nim jest. A jak ja to zrobiłam? Metodą prób i błędów.
Wiem już, żeby za dużo kardamonu do tego nie dawać. Wiem już, że lubię sporo pieprzu zmielić. Wiem, że bazą na pewno powinien u mnie być majeranek i nigdy nie używam tego do łososia. Dlaczego? Dlatego, że łosoś jest tak aksamitną rybą, że ogromna ilość przypraw przytłumiłaby jego smak. Do łososia daję tylko pieprz, sól, cytrynka i to wszystko. I co? Tyle w temacie moich przypraw. Jeśli coś mi się jeszcze przypomni, to opowiem. Jeśli chodzi, wiadomo, jeśli chodzi o, mm, o to, że idzie zima, no to jeszcze mam cebulę, czosnek, ale w postaci świeżej. Kurkumy sporo też mam w postaci świeżej i imbir w postaci świeżej. Imbiru nie kupuję zmielonego nigdy. I tak samo jak czosnek. Już nauczyłam domowników, że czosnku w proszku się nie kupuje, prawda? I no tego to, to też ważne, żebyście wiedzieli. Jeśli mamy coś świeże lub suszone, zawsze świeże będzie lepsze. I no, jutro piątek, piąteczek, piątunio. Przygotujcie się z, z, na to, że robimy piątek postny. Ale to nie znaczy, że dzisiaj wieczorem powinniście się najeść na zapas. Nie, to tak nie działa. Zjedzcie dzisiaj normalny posiłek. Ci, którzy chcą mi towarzyszyć w poście. Zjedzcie dzisiaj normalny posiłek. Jutro zaczynamy post. I pamiętaj, powiedz może komuś dzisiaj przy czwartku. Spójrz komuś prosto w oczy i powiedz: dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki. Pa!